Nie jest tajemnicą, że prawie wszystkie chińskie samochody kiedyś kopiowały popularne modele wiodących światowych producentów. Great Wall Hover ma również klona S U V-a Isuzu Axiom, który do dwa tysiące czwartego roku był produkowany w spółce joint venture Subaru Isuzu w amerykańskim stanie Indiana i dlatego jest mało znany w Europie. Nawet w chińskiej interpretacji samochód wygląda całkiem świeżo i oryginalnie. Specjaliści z państwa środka poddali go lekkiemu retuszowi, zmieniając kształt przedniej części nadwozia. Jednocześnie uproszczono przeniesienie napędu na wszystkie koła. Na ramie Hover przednie koła są połączone tylko w terenie. Prototyp Isuzu Axiom miał bardziej złożoną konstrukcję, ze sprzęgłem wiskotycznym w centralnym mechanizmie różnicowym. Ponadto oprócz wersji z napędem na wszystkie koła istniały samochody wyposażone wyłącznie w tylną oś napędową. Chińskie bliźniaki można było kupić także w wersji z napędem na jedno koło, jednak po dwa tysiące trzynastym roku Great Wall Hover na Ukrainie zaczęto sprzedawać wyłącznie z przekładnią cztery na cztery. Co więcej, było wielu entuzjastów samochodów krajowych, którzy chcieli kupić tego chińskiego suwa. Poważny łobuz konstrukcji ramy z przekładnią redukcyjną w skrzyni rozdzielczej kosztował nieco ponad dwadzieścia tysięcy dolarów. Prawie jak wszystkie chińskie samochody tamtych czasów występowały pewne problemy z niezawodnością, ale powstrzymało to niewiele osób. Za wyborem Great Wall Hover przemawiała kolejna okoliczność. Pomimo tego, że samochody z państwa środka w ogóle często się psują, wielu właścicieli Hovera nie narzeka na niezawodność. Pytanie tylko, czy uda ci się zdobyć udany egzemplarz. A to jest loteria i to dobrowolna. Grać lub nie grać to twój wybór. Jest szansa? Powia. Hover był początkowo wyposażony w silnik benzynowy o pojemności dwa i cztery dziesiątych litra, sto trzydzieści kilometrów, produkowany na licencji firmy Mitsubishi. Następnie pojawił się dwa i osiem dziesiątych litrowy turbodiesel, dziewięćdziesiąt pięć kilometrów, produkowany na licencji Isuzu. Obydwa silniki łączono wyłącznie z pięćbiegową manualną skrzynią biegów. Great Wall Hover to S U V z ramą z reduktorem, skrzynią rozdzielczą, sztywno połączoną przednią osią i dużym wnętrzem. W latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące ósmego był montowany w fabryce w Krzemieńczugu, następnie na krótko uruchomiono montaż dużych jednostek w Czerkasach. Początkowo sprzedawany był tylko Hover, jednak od dwa tysiące dziesiątego roku w trakcie modernizacji model został podzielony i w sprzedaży pojawiły się dwie wersje samochodu: Haval H trzy i Haval H pięć, różniące się konstrukcją przedniej części nadwozia oraz wnętrzach, a także w gamie silników. Kolejnym atutem chińskich samochodów jest przyzwoite wyposażenie. Przykładowo podstawowa wersja Hovera zawierała wspomaganie kierownicy A B S z elektronicznym rozdziałem siły hamowania E B D, klimatyzację, elektrycznie sterowane szyby i lusterka oraz sześciopłytową zmieniarkę ciąg dalszy. Luksusowe wyposażenie różni się od początkowego elektrycznie regulowanym fotelem kierowcy, elektrycznym szyberdachem i spoilerem na tylnych drzwiach, a Haval H trzy i H pięć są wyposażone niemal identycznie.
Silnik benzynowy pochodzi ze starych modeli Mitsubishi, ale jest niezwykle wymagający pod względem jakości paliwa. Dlatego co trzydzieści tysięcy kilometrów zaleca się mycie dysz wtryskowych i przepustnicy. Zagrożony jest także czujnik masowego przepływu powietrza. Jeśli silnik szarpie na biegu jałowym, a nawet gaśnie, a także zużywa za dużo paliwa, będziesz musiał pomyśleć o nowej części. Konieczne jest dokładne monitorowanie pracy silnika. Przerwy w zapłonie mogą uszkodzić nie tylko świece zapłonowe, cewki zapłonowe i przewody wysokiego napięcia, ale także neutralizator. Okresowo będziesz musiał wymienić grzejnik, który nie wytrzyma dłużej niż trzy lub cztery lata. Silnik wysokoprężny jest niezawodny, jeśli zasilany jest dobrym olejem napędowym. Zwykle trzeba wydać pieniądze na świece żarowe i dysze wtryskowe. W skrzyni biegów teoretycznie wszystko może się zepsuć. Od łożyska zawieszenia i przegubu uniwersalnego po skrzynię rozdzielczą, oś i przednią skrzynię biegów. Ale może w ogóle nie wymagać uwagi, w zależności od twojego szczęścia. Podobnie jest z zawieszeniem. Styl jazdy i warunki pracy nie mają wpływu na trwałość części. Jedynym pocieszeniem jest niski koszt części zamiennych. Za najbardziej bezawaryjny element tego suwa uznawany jest silnik o pojemności dwa i cztery dziesiątych litra. Jest przeznaczony dla benzyny dziewięćdziesiąt dwa, ale wymaga jego jakości. Szczerze mówiąc, praktycznie nie ma słabych punktów. Niezawodny jest także diesel o pojemności dwa i osiem dziesiątych litra, jednak jego moc nie jest wystarczająca dla ciężkiego samochodu. W manualnej skrzyni biegów dźwignia zmiany biegów zużywa się dość szybko. Łożysko zewnętrzne jest krótkotrwałe. Olej w osiach skrzyni biegów i skrzyni rozdzielczej wymienia się co sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Przednie zawieszenie jest niezależne, z podłużnymi drążkami skrętnymi. W nieprzewidywalny sposób, może po dziesięć tysięcy kilometrów, a może po osiemdziesiąt tysięcy kilometrów, łożyska kół ulegają awarii. Amortyzatory wytrzymują do sześćdziesięciu tysięcy kilometrów. Końcówki drążków kierowniczych należy często wymieniać. Tylne zawieszenie zależne ma oś drążkową Panhard, która zwykle nie wymaga uwagi aż do stu dwudziestu tysięcy kilometrów. Jednak przed tym okresem łożyska kół i amortyzatory mogą ulec awarii. Korpus jest słabo chroniony przed korozją. Z powodu słabego lakieru szybko tworzą się odpryski, które następnie rdzewieją. Występują również problemy z elektryką. Często przepalają się żarówki świateł mijania i oświetlenia wnętrza, akumulator jest rozładowany, a zwarcia w okablowaniu wynikają z nieostrożnego montażu.